Sezon na szparagi jest bardzo krótki, dlatego warto z niego korzystać i próbować różnych pysznych przepisów. Przygotowałam dziś dla Ciebie pyszną sałatkę z pieczonymi ziemniakami oraz szparagami z dodatkiem chrupiących świeżych warzyw, otulonych aksamitnym sosem. Jestem pewna, że to będzie Twoja ulubiona sałatka ze szparagami. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, spróbuj przepisu u siebie w kuchni i zostaw łapkę w górę. Zaczynajmy!
Ziemniaki kroję na kawałki równej wielkości. Pomidory kroję na połówki. Cebulę kroję w drobną kostkę, a szparagi kroję na mniejsze kawałki. Zioła siekam drobno. Ziemniaki doprawiam oliwą oraz solą i pieprzem. Dokładnie mieszam i piekę w 180 stopniach przez około 30 minut. W międzyczasie przygotowuję sos. Musztardę, oliwę, miód oraz majonez przekładam do miski. Dodaję sól, pieprz oraz sok z cytryny i dokładnie mieszam, aż uzyskam gładki sos. Gdy ziemniaki zmiękną, dokładam do nich szparagi i piekę kolejne 10-15 minut. W tym czasie w innym naczyniu układam plastry boczku i piekę je, aż boczek będzie chrupiący. Następnie odsączam go na ręczniku papierowym z nadmiaru tłuszczu. Zamiast boczku możesz użyć również szynki parmeńskiej. W tym czasie w misce układam szpinak lub inną ulubioną sałatę. Wykorzystaj to, co lubisz. Dodaję pomidorki, cebulę oraz posiekane zioła. Następnie dodaję upieczone ziemniaki oraz szparagi. Wszystkie składniki polewam sosem i mieszam do połączenia. Na wierzchu sałatki układam chrupiący bekon.